Witam Państwa serdecznie, ja jestem Xuruiyu. Poproszony o zapoznanie się z twórczością niejakiego młodego Younga, tak też oczywiście uczyniłem. I dzisiejszy odcinek będzie bardziej relacją z moich przemyśleń odnośnie utworu Mój Gang, niżeli samą analizą jego tekstu. A to dlatego, że jakkolwiek z samego tekstu gangu nie jestem w stanie wyciągnąć zbyt wiele, tak skłonił mnie on do przemyśleń, które moim zdaniem będą równie ciekawe i wartościowe, co analiza utworu lirycznego. Dlatego zachęcam do nieodklikiwania i wysłuchania mojej krótkiej relacji. Sam utwór o tytule Gang prezentuje się tak.
Mój gang napada, mój gang strzela, a mój gang ma pitbully, mój gang jebie psy.
Stanowi długą enumerację tego, co tytułowy gang, czyli zorganizowana grupa przestępcza, posiada oraz czym się zajmuje. Okraszony jest rzecz jasna sporą ilością wulgaryzmów służących jedynie funkcji estetycznej. Nie budują żadnego dodatkowego znaczenia, a jedynie mają za zadanie szokować odbiorcę. Inspiracji Younga nie trzeba długo szukać, bowiem jej źródło jest wymienione w tekście gangu.
Napadają na bank jak gang Albanii, gang, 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 gang Albanii.
Tym samym dając nam odpowiedź na to, skąd u tak młodej osoby znajomość równie wulgarnego słownictwa oraz idei powszechnie uznawanych za niemoralne.
Tak, mój gang rucha w dupę dziwki, je, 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 je.
I na tym etapie musiałem już zadać sobie pytanie, czy dzieła młodego Younga są faktycznie nieironicznym wyrazem tego, co mu imponuje i co chce naśladować, czy może genialnie wyreżyserowaną przez niego satyrą? Bo jakkolwiek ciężko jest może uwierzyć, że osoba w wieku szkolnym ma na tyle dużo inwencji twórczej i na tyle dobrą grę aktorską, by stworzyć satyrę zachowania swojego pokolenia, bądź też opinii pokoleń starszych o swoim pokoleniu. I to w sposób tak przekonujący, że ludzie faktycznie patrząc na nią nie wiedzą, czy patrzą na parodię, czy na coś prawdziwego. Jednak nie byłby to pierwszy raz, kiedy takowa parodia powstała z inicjatywy człowieka młodego. Nie trzeba szukać takiego przykładu dalej niż na przykład w postaci Leopolda Slicka, znanego z produkcji takich jak Angry German Kid
Mann, Alter! Ich will Unreal Tournament spielen! Los!
przedstawiającej stereotyp dziecka uzależnionego od gier komputerowych, oraz Real Gangster,
I'm a real gangster. I listen to music with bad words. I'm a real gangster. I listen to techno.
w którym to wciela się w postać młodego człowieka przeświadczonego o swojej gangsterskości, ponieważ dokonuje rzeczy odrobinę nieodpowiednich dla jego wieku, jak słuchanie muzyki, w której pojawia się wulgarne słownictwo. Jeżeli więc młody Leopold był w stanie swoją grę aktorską nabrać miliony internautów, to mógłby to też zrobić młody Young. Jest jeszcze oczywiście trzecia opcja, będąca czymś pomiędzy byciem całkowicie poważnym a tworzeniem czystej satyry. Mianowicie tworzenie delikatnej satyry z jednoczesnym dawaniem upustu swoim twórczym impulsom, ze świadomością, że efekt tego być może nie przyjmie się u szerszej publiczności, ale że robi się to głównie dla siebie, a jeżeli znajdą się osoby, którym się to spodoba, które to rozbawi albo zainteresuje, to tym lepiej, to w takim razie warto się tym dzielić ze światem. I ta trzecia opcja jest w przypadku młodego Younga w moim zdaniem najbardziej prawdopodobna. Na jego kanale widzimy materiały wrzucone w odstępie zaledwie jednego roku, jednak nagrane w odstępie na pewno większym. Patrząc na to, jak zmienił się jego wygląd, powiedziałbym, że nie mniejszym niż 6 lat. Jeden wspólny mianownik wszystkich jego utworów to improwizacja. Prawie wszystkie nie mają też żadnego podkładu muzycznego, żadnego edytowania, żadnych efektów specjalnych czy żadnych wielokrotnych powtórzeń, żadnych wielokrotnych prób. Po tym widać, że w jego występach nie ma nic komercyjnego w odróżnieniu od na przykład Green Grenade'a, innego, dość znanego w Polsce młodego rapera.
Rapujący dziewięciolatek, typie się nie podniecaj. Daj mi propsy, wiem, że masz dreszcze na plecach. 2.14 kogo rokiem, kto się tu wywyższa. Zjadłem ten rok na początku stycznia.
A więc po prostu dobrze się bawi, produkując półprześmiewcze materiały na tę platformę, nie przejmując się ani czerpaniem z nich korzyści, ani opiniami ludzi na ich temat. Można by powiedzieć, że kieruje się tutaj modernistyczną zasadą sztuka dla sztuki. I choć przyjęta przez niego forma mi osobiście nie trafia do gustu, a młoda osoba wyrażająca się w sposób gloryfikujący przemoc oraz przestępczość zorganizowaną smuci mnie, nawet jeśli mam świadomość, że to tylko gra aktorska, tak nie jestem tutaj, żeby oceniać sztukę, lecz aby ją analizować. Zresztą, jeśli na miarę młodopolan, takich jak Kazimierz Przerwa Tetmajer, młody Young tworzy sztukę dla samej sztuki i niczego poza nią, to moja krytyka mijałaby się tutaj z celem. Dlatego na tym etapie zakończę i jak zawsze zaproszę do dyskusji w komentarzach i do podzielenia się ze mną propozycjami na kolejne materiały. Dziękuję za uwagę.